Siemano, witajcie, z tej strony KiFi. Dzisiaj będziemy pogrywać sobie na nowym daście wraz z widzami. Jest ze mną oczywiście Yoshihito, jest ze mną również
Witam serdecznie.
Dobra, no to siemanko, nie?
eeXt oraz Lin.
Hej, cześć, witam.
I z nami w drużynie jest też jeden z widzów i gramy przeciwko widzom z grupki. Jeśli chcecie być na przykład na tym odcinku, musicie dołączyć do grupki na Steamie. Hej, jeśli jesteś tutaj nowy, nie zapomnij o tym, żeby zasubskrybować ten kanał, a jeśli jesteś już widzem, to koniecznie, ale to koniecznie kliknij w dzwoneczek i włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z moimi filmami. A jeśli marzy ci się kosa, to koniecznie zajrzyj do opisu, bo tam znajduje się konkurs na kosę, w którym możesz wziąć udział. Dobrze, zaczynamy pistoletówkę.
A i tak podkreślimy ogólnie, że jest oczywiście mapka z warsztatu. Nie jest to taki typowy dust, który możliwe, że wyjdzie, więc proszę nam tutaj...
Tak, jest to mapka z warsztatu, ale bardzo przyjemna. Wow! No i dobra, mam pierwszego fraga. Zobaczcie, nawet jest kiosk z lejsami, z chipsami.
Wow, ekcik.
Dobra, może teraz nie jest pora na to, żeby tutaj obserwować, że...
No pomóżcie.
Nie pora, żeby gadać o jedzeniu.
O.
Zawsze jest pora, żeby gadać o jedzeniu.
Jedzenie
Jest spoko.
Dokładnie.
jest dobre.
Dobra,
Dobra.
Ważne.
defusing.
Defusing. No i pierwsza wygrana, także spoko.
No pewnie.
Tak, teraz już kupujemy, normalnie wygraliśmy pierwszą, to myślę, że...
Podsadźcie mnie na shorta, kto tam może.
KiFi, stój, stój,
Ja idę pod
Aha.
stój, KiFi,
longa. Ja idę
Coś,
stój, gdzie jesteś?
pod longa.
halo, halo, ja jestem, ja stoję.
KiFi, KiFi, twoi widzowie nie zostawili łapki w górę w tym momencie.
Nie zostawili?
No nie, nie dobili.
Dlaczego? Jak to możliwe?
Właśnie tutaj ktoś mi szepcze, że nie będzie tu 5000 łapek w górę.
Longiem.
Nie no, musi być 5000 łapek w górę. Słuchajcie, jeśli chcecie więcej takich meczyków, koniecznie teraz zostawiajcie lajka, bo piszecie mi często, że chcecie jakiś zwykły meczyk i tak dalej, a ja, jak wiecie albo nie wiecie, MM-ów nie gram, więc takie 5 na 5 z widzami to jest właściwie jedyna forma, myślę, taka. Więc myślę, że całkiem spoko by było, jakbym tego więcej nagrywał, więc musicie zostawić łapkę w górę, ale wracając teraz do gry, nie kupiłem broni, więc dzięki Yoshihito, że zdechłeś.
Au. <laughs> Nie ma problemu, nie ma sprawy.
<laughs> Jesteś bardzo pomocnym przyjacielem. No nie, kurde, akurat teraz chciałem sobie przeładować.
Będą wychodzić.
Boże.
Aaaa! Ex, dawaj, wszystko w twoich rękach.
Jeszcze masz
Dobrze, ex, ciśniesz.
O, robi.
Do it.
Stój!
Pięknie, ex!
Tak.
No kurczę, ex tutaj moją jakby nieumiejętność gry naprawił i wygraliśmy tą <laughs> rundę. Dobra, tym razem coś kupię. Tak troszkę gramy bez taktyczki, ale wiecie, to jest taka luźna gierka, właśnie o to mi chodzi, dlatego nie lubię MM-ów, bo
O.
Dojeżdżamy.
Dobra, wbijamy, wbita, wbita, wbita.
na MM-ach nie ma luźnych gierek. Tutaj możemy pograć, pogadać o jedzeniu.
O kurde, podest.
Dokładnie tak.
W ogóle słuchajcie, chciałem wam tak pogadać. W sumie ostatnio byliśmy z Yoshim tam, z biznesmenem, byliśmy jeszcze ze Strollowanym, byliśmy sobie w Katowicach.
Strollowanym.
I tak po prostu spotkać się w hotelu i co się okazało, w tym samym hotelu był Izak.
No bez kitu.
Idziemy sobie, kurczę, korytarzem, a tu Izak idzie. I tak coś.
No i mieliśmy
No ale tam...
Spoko.
takiego lekkiego mindfucka. No generalnie wiadomo, że podbijać no nie podbijamy, no bo jak ktoś jest w hotelu już, no to chciałby sobie odpocząć, prawda? Ale no kurde, byliśmy ciekawi w ogóle, co tam się odbywa tak naprawdę, bo...
Właśnie, ciekawie, bo tak my tak przyjechaliśmy do Katowic tak bez okazji, no nie? Tak spotkać się po prostu. A Izak, myśleliśmy, że jest jakiś event i potem szukaliśmy, czy jest jakiś event w Katowicach fajny, ale chyba nic fajnego nie było.
Yoshi.
Co się tam dzieje?
Co się tam dzieje? Czemu mnie nie ma? Tutaj wygrywamy rundę. Bardzo mi się to podoba.
Więc Izak, jeśli oglądasz ten odcinek, napisz, po co byłeś w Katowicach.
Tak, po co byłeś w Katowicach, Izak? Przyznaj się. <laughs>
O ja Boże.
Jeden rotuje tutaj.
Okej.
No nie, mi już.
Dobra, wbijamy, jest po prawo.
Low.
O! W trupie jest.
Low tunnel.
W trupie jest jeden.
O kurde, dobra.
A, dobra.
Ale znowu obrywa.
Ej, a ja tu nic nie muszę grać, ja słuchajcie, nic nie muszę grać. Może ja na obserwatora pójdę jednak.
O.
No!
Oj.
<laughs>
<laughs>
Jeszcze dwóch tam idzie jest.
O Jezus, myślałem, że wszystkich porobisz tak z tego Negewa.
O jest.
Poszedł.
Ugrasz to, dajesz. Ja w ciebie wierzę, kolego. To się kameruje.
Narobiłeś mu stresa teraz.
No i niestety.
No i ugrał.
Dobra, pierwsza przegrana runda. Dobra, słuchajcie, ja teraz polecę z AWP-ą.
Dropnie ktoś coś?
Zobaczymy, jak to będzie.
O Jezu. A ja nie wiem.
Ja to nie umiem grać niczym, ale AWP-ą? No zobaczymy. W ogóle jeśli wam się podoba taki dust, bo mi się podoba na przykład.
Power.
Ja uważam, że taki dust mógłby wejść. Jest taki troszkę bardziej nowoczesny, już nie jest taki...
No, taki by był spoko.
Już to może nie jest taki właśnie dust, bo już piasku tutaj jest mało, ale ogólnie bardzo przyjemna mapa.
Jeszcze jeden.
Na pewno lepszy niż ten zrobiony w stylu Nioka.
Tak, ten mi się bardzo podoba ogólnie. Te bloki, wszystkie wieżowce. Kurde, nie umiem go trafić, nie?
Ale mu bańkę szczelił.
Ext, kurczę, porobił, nie mam co zabijać. Ext, zostaw mi troszkę fragów.
Zabij mnie.
Ciebie mogę zabić.
Tak.
No i pięknie, udało się, słuchajcie, mamy
Aha.
No i Wezyrek mógłbyś przejść do Terro, by było bardziej sprawiedliwie.
fraga.
No to przejdę.
Okej, dzięki bardzo.
No i to jest w porządku, widz, no.
Dobra, no i się udało.
Po tej rundzie przejdę.
Nie ma problemu.
Okej.
Jeszcze jeden.
Słuchajcie, co do tej myszki, to nadal nie mogę sobie jakoś ustalić dobrej czułości.
Jeden biega już do B.
Znaczy ja za bardzo nie gram w CS-a, tak, tych meczów, więc może nigdy na to nie zwracałem uwagi. Ale teraz jak sobie tak gram, to czuję, że ta czułość nie jest tak dobrze ustawiona, jak ja bym chciał.
Jeden jest na sajcie, na placyku.
Yoshi side.
No i po robocie, że tak powiem.
Dara się ma w
Możecie?
O kurde, dobra, co się stało?
Ładnie, KiFi, pięknie.
A się przestraszyłem, nie? <laughs> Nie no, powiem tak, ciśniemy 8 do 1.
To nie jest.
Co prawda ja jestem oczywiście najlepszy w tej drużynie.
No jak zawsze, KiFi, zawsze jesteś najlepszym graczem.
Jak zawsze. <laughs> Okej, dobra, dobra, zabity.
Flashuję.
Ja tam rzucę Mołotowa może.
Moją taktyką było zgarnąć broń po przeciwniku.
Rzuciłem najda na sajta.
Okej, mam asystę.
Jeszcze jeden na sajcie. Jeszcze jeden cyk.
Dobrze, mam go, mam go.
Nice.
Okej, nice.
A!
Ekstra, to było fajne.
No to może panowie, dla odmiany Negev.
<laughs> Dla odmiany.
<laughs>
Dla odmiany Negev. Dobra, już to w następnej idziemy Negevem, ja też pójdę z tobą.
O kurde, dwóch jest nam idzie.
Najlepsi youtuberzy teraz będą kierować.
Kurde, co tu się dzieje? Porobiłem ich wszystkich. Dobra, bo nie wszystkich.
Jeszcze jeden był. Trzech na longu.
O kurde, ile ich tam jest, ja stąd idę, nie?
Stoi z kosą.
Nie, <laughs> co się porobiło. Ja jestem za bardzo zestresowany, jak widzę tyle postaci naraz. <laughs> Ja idę do kiosku kupić sobie lejsy.
I patrz tutaj tego smokera.
Tu są lejsy normalnie. W tym kiosku. Byliście tutaj?
Ja widziałem, nie?
No. Ale mnie ta lodówka wkurza.
O, na BS akcja.
Dostał flesza, białą ma.
Okej, dobra.
Aaaa!
Dwóch od tych.
Może ja będę defował.
Idę.
O, dobra, już po robocie.
Już. No to może dla odmiany Negev.
<laughs> Dla odmiany Negev.
Dla odmiany. To ratuję je i ci pomogę w ostateczności.
Linii shorta, linii shorta.
Dobra, słuchajcie, wchodzą na B.
Dobra, Yoshi to.
Lecę, lecę już od underu. Lil, stoisz i one lecą równo jak...
Okej, dobra, to ja zabiłem go. Nie! Z shorta!
Na serio.
Ej.
Dobra, dla odmiany Negev, panowie, zostawcie.
A wiesz co, Yoshi, ja też pójdę Negevem teraz.
Dam trochę spokoju.
Wow!
O kurde, wchodzą, wchodzą, wchodzą. Kurczę, ja z tym Negevem poszedłem w ślady Yoshiego.
Picie.
A, dobra, Ekcik tutaj pozabijał.
Kurde, ja chciałem kosę.
O kurde. Obra! <laughs> Ale go zdjąłem śmiesznie.
Dwóch na B jest. Dwóch obitych tam jest. Jeszcze
Dobra, jeden zabity.
Jakbyście ich słyszeli, to mówcie, bo mi muzyka gra jeszcze. Bo sobie słucham playlisty.
Wow! <laughs>
<laughs> Frajerze.
<laughs> Się przestraszył. Dobra, słuchajcie, połowa już za nami.
Idźcie wszyscy B, guys.
12 do 3.
Dostałem nade'a 1B.
Gary move out.
Ja
Dobra, jest pierwszy zdjęty.
Mida zraszowało, plecy macie, ej, plecy, plecy, guys.
Plecy.
Odsuń się!
jeszcze jednego mam na B.
Uciekaj, uciekaj, bo oni nas gonią. Tak, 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 jest okej, zabity.
Dobra, nice. Pięknie, KiFi.
Myślałem, że Yoshi go trafił, nie?
No i fajnie, to słuchajcie, już będzie chyba szybka końcówka tego meczu. Że ja tutaj zakupiłem AK-47 tęczowe zatwardzenie.
Ej, nie wchodź Lin, idź mida, Lin.
<laughs> Zatwardzenie?
Zatwardzenie.
Skauta mają.
Jest po prawo, skoczył. Po prawo, po prawo.
Wiem, słyszałem.
Tu jest. No i kurczę, słuchajcie.
Myślę, że takie Makao zawali.
<laughs> Yoshi dzisiaj z tym Negevem to po prostu.
Reload.
<laughs>
Pistol, pistol, pistol.
Aaaa!
Nie, nie, Yoshihito.
Dawaj go!
Dawaj teraz.
<laughs> Jaki flash.
Nice try.
Kurde!
Ej, ty serio myślisz, że Negev jest rozmiaru flasha? <laughs>
<laughs>
No!
O kurde, ale gość mnie chciał z Negevem.
Boże! Jaki rak!
O kurde!
O kurde, Yoshihito, co wy robicie?
Wow. 7 HP mi zostało.
Kiczor klak, guys.
No!
O.
No i dostałem w ryj.
Yoshi.
Yoshi!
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 Się spotkało dwóch.
Yoshi! Yoshi!
Nie!
No, Yoshi! O kurde, to była akcja, słuchajcie.
O nie!
Dwóch snajperów się spotkało dokładnie.
Dobra, biorę moją main broń! Odwalcie się ode mnie!
<laughs> Dawaj, wyruszaj taranem.
Ja idę B.
Nie ma nikogo.
Ej, bo widzowie robią comebacka, guys.
7 w 1 dostał.
Tak!
O kurde, co zrobił? Co zrobił?
KiFi co rozpędza.
<laughs> No nie, no i koniec.
Pentakill! O nie! Dałeś penta!
Tak blisko.
<laughs> Ale to mi się podobało.
Dobra, zraszowani, zraszowani.
O kurde!
O!
Co się zadziało?
Plecy?
Obity. Nie. Na midzie są obici bardzo.
Dobra, dwóch na midzie zdjąłem.
To fajnie.
Jest na midzie. O jest! Nie, to już jest przesada.
Bo.
Ej, zejdźcie ze mnie, bo się ruszyć nie mogę.
Nie ma. Jeden jest na shorcie.
Cicho, Kifi. <laughs>
<laughs> Nie mogę się ruszyć.
Zamknij się, KiFi, bądź dobrym stojakiem.
Dobra, wbijamy się na B.
O fu.
O kurde! No i tyle z tego wjazdu. Dawaj. O i tyle. No i...
Aha!
Ojej.
To niezła taktyczka. Halo, Yoshi, co ty do mnie strzelasz?
Sorry. Kurde, oplułem monitor.
<laughs>
Boże.
Do kogo ty strzelasz, Yoshi?
Dobra, i teraz wychyl, ja będę przebiegał, okej? Wychyl pierwszy. Ja spróbuję. Dobra. Nie zdążył.
Co?
No nie!
<laughs> Ej, dobra, słuchajcie, albo remis, albo win.
Jej.
Nic nie widzę!
No pomóż mi.
Dobrze, zabiłem go.
Kifi.
Nice.
Kurde! Ale ich tam jest, no! Oni tam się sami zabijają.
My wygrać 16, 14.
No ej!
Oj, słuchajcie, remis, także mecz był na początku dosyć jednostronny, ale okazało się w końcu, że widzowie nadrobili i jest remis. Także jeśli wam się podobają takie gry, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na kanały do chłopaków.
No bo 4 versus 5.
No i widzimy się w następnych filmach. Siemanko!
Cześć.
Cześć.
Cześć.